Dobrze jest, to na pewno zademonstruję do filmu. Te dwie, trzy fotki, co tam zrobiłem. No i co, i gramy dalej, nie? Nie wiem, czy coś z tego, kurde, wyjdzie dobrze dzisiaj. Także jeżeli ktoś, kurde, się tutaj czuje wmiataczem w tej grze i lubi patrzeć się na amatorów, to niech nie patrzy się. No coś może wyjdzie coś z tego. Coś ciekawego z tego może wyjdzie. Wiadomo, tak to jest. Tu atakują naszych. O, gram na hardkorze, nie ma mapy. Miło mi, kurde, naprawdę teraz czuję się na równych siłach. Uuu, znowu, kurde, Ison wykrakał. <laughs> Ładnie. Kto to? Ja. O. Nie, potrzebnie wybiegłem od razu na wiwat. Ostrzeliwują, widać ostro. O, jeszcze snajper tam jest. O kurde, z każdej strony nas atakują. Także tu nie ma co się denerwować. No niestety. Chyba zmienię naprawdę teraz profesję mojego żołnierza na szturmowca. Czołgu tu nie widzę, a uwielbiam grać mechanikiem. Nie wiem, czy dobrze mówię, bo to kurde mam stare nawyki battlefieldowe. Ale ten, ogólnie bardzo lubię grać mechanikiem, jak są czołgi. Lubię stawiać miny i lubię bazuki walić do tych ton żelastwa. O, jeden spadochroniarz tu widzę, ale o, nie zdążymy. Cały czas mam ten odruch. Ale, no niestety nie zdążyłem. Ha. Faktycznie trzeba będzie się chyba napić z manierki coś wojskowej. O, to naprawdę może wspomóc. Co to mi w ogóle pływa dziwnego? Co to w ogóle jest? Naprawdę?
Nie wiem, czy mi to pomoże. Teraz w graniu raczej nie, bo widzę, że znowu snajper gdzieś tam się przyczaił. O, wali. Tuż nad głową. Z tamtej strony. Czuję, że nie dam rady. Czuję, że ta drużyna, naprzeciwko której gram, jest bardzo dobrze skoordynowana. Jakieś mam takie wrażenie dziwne. Obstawili dobre punkty na mapie. Proszę zobaczyć. Nie ma się gdzie skryć, nie ma co zrobić. Tak to już jest. O, tam jest w ogóle coś ciężkiego. A tu mamy bazę. O, była baza amerykańska. Jakby to powiedział Mariusz Max Kolonko, mówię jak jest. Ja też mówię jak jest. Nie idzie mi to. Amerykanie starają się wygrać. <laughs> Czy się spełni przepowiednia, kurde, Malachiasza? Tego nie wie nikt. Jak to jest Malachiasz, to wpiszcie sobie na Google. Ogle mnie walnęło teraz dobrze. I się przekonacie, kto to jest Malachiasz. Ja wam powiem szczerze, że nie wiem. Ale chyba ktoś taki jest. Czuję, że trzeba zakończyć dzisiejszą grę, bo z każdą minutą jest coraz gorzej. <laughs> Mapa też nie za bardzo. Jeżeli chodzi o moje preferencje, zagrać zwiadowcą. Pamiętaj, Łukasz, kucnięcie jest na R3. Przed chwilą właśnie moja żona przyszła, jeszcze się na mnie patrzy, podejrzewam, że coś złego zrobiłem. Chyba za głośno gadam, a ewentualnie po ruchu ust słyszałem, czy poczułem, że mówi do mnie: chodź Łukasz już spać. A ja jej powiem, że jeszcze nie pójdę, bo tutaj trzeba czołg rozwalić. I wiedziałem piechurów. A nic się już długo nie działo.
O. Jest. Coś się dzieje, ale to teraz się popisałem. Teraz się popisałem. Jak to się stało? Nie wiem. On mi prawdopodobnie headshota zajebał. No nic nie zrobię. Także <laughs> chyba będę kończył. Chociaż nie. Cisnę sobie tu guzika i zaproszę ich do tańca.
Dokładnie na południe od was śmigłowiec wroga, uważajcie. Wróg zneutralizował cel Alfa.
Kurde, szkoda, że to nie jest mapka. Chyba jeszcze faktycznie nagram jeden odcinek dzisiaj, gdzie można fajnie latać helikopterami.
Wróg uzbroił ładunek na celu Bravo.
Siema gościu. Nie denerwuj się, nie denerwuj się, młody żołnierzu. Oddychaj, oddychaj.
Ładunek na celu Bravo został rozbrojony.
Dobrze. Biegniesz, ale nie w tą stronę, gościu, nie w tą stronę. O, sorry man. Ja też chyba zginę, nie? Albo się znowu uda. Nie udało się. <laughs>
Idziemy spać, jest pół do czwartej.
No poczekaj, no co ty mnie tu atakujesz? Przed chwilą zaatakował jakiś ten faszysta w długich włosach czarnych.
Idziemy spać. Idziemy czy nie? Idziemy spać czy nie idziemy spać?
Cięcie? Jak się robi cięcie?
Nie wiem.